Bum, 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 bum. O, lecimy. Hej, hej, siemanko, Tom Gac z tej strony. E, witam Was w kolejnym filmie, w którym porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wpadasz do Friendzona. Czyli dzisiaj sobie właśnie przejdziemy przez ten proces, nie jak wyjść z Friendzona, bo o tym nagrałem zupełnie inny film na, na moim kanale, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wpadasz do tego Friendzona. Powiem Ci właśnie dlaczego, dzięki czemu będziesz mógł tego uniknąć w przyszłości. E, no, kim ja w ogóle jestem dla osób, które mnie znają? Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Od sześciu lat pomagam zawodowo, <laughs> jeśli można tak to nazwać, mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Przez ten czas stworzyłem już kilkanaście małżeństw, pomogłem ponad czterystu mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Sam zaczynałem od kompletnego zera w relacjach z kobietami, a dzisiaj, dzisiaj jest już inaczej. <laughs> I dzisiaj uczę mężczyzn, jak to robić. No i tyle. Fajnie. Dobra, no to lecimy. Dlaczego wpadasz do Friendzona? Bo, bo yy, mój drogi, bo, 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 niech mi się tutaj tylko to załaduje, bo nie robisz nic więcej. Nie? To jest, to jest właśnie to. Wpadasz do szufladki przyjaciel, wpadasz do Friendzona, bo nie robisz nic więcej. Facet jest po to, żeby przede wszystkim popychać tą relację do przodu. Jeśli ty, wiesz, masz, nie wiem, koleżankę w pracy, w szkole, spodobała ci się gdzieś jakaś dziewczyna, nie wiem, na jakimś spotkaniu towarzyskim, poznałeś gdzieś kobietę, poszedłeś z nią, nie wiem, oj, coś mi się przycięło, ale nie, nieważne. Poznałeś, poznałeś ją na... Mam nadzieję, że to się nagrywa, że nie przerwie. Poznałeś ją, poznałeś, poznałeś, poznałeś ją na gdzieś. Poszedłeś z nią na randkę, na spotkanie, ale ona potem nie jest tą, tobą zainteresowana w kontekście relacji damsko-męskiej. Dlaczego? Bo nie zrobiłeś nic więcej. W relacji z kobietą trzeba robić coś więcej. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jak sobie wejdziemy na to, jeżeli ty nie robisz nic więcej, czyli jeżeli ty się tylko spotykasz z kobietą i twoje spotkania są takie, powiedzmy, nudne, nie ma w nich tej, przede wszystkim tej seksualności, bo to jest ważne, żeby nie wpaść w, tym, w tego, w tego friendzona, tak? I ty nie robisz nic więcej, ty, nie wiem, nie dotkniesz jej, nie, nie powiesz jej, że jest seksowna, nie rzucisz jakiegoś nega, nie rzucisz jakiejś zaczepki, nie olejesz jej nawet, tak? Czasem, tylko działasz cały czas w tej jednej prostej linii bycia dobrym, fajnym, przyjacielskim, że tak powiem, kolegą, tak? Facetem, to jej się też to utrwala. Jej się utrwala to działanie. Ona ciągle czuje, czuje poprzez twoje działania pewne rzeczy, że mm, pewne emocje. On czu, ona czuje jeden rodzaj emocji i ten jeden rodzaj emocji jej się po prostu utrwala. Jeśli jej się to utrwala, to to powoduje, że ty bardziej się stajesz tym jej przyjacielem, nie? I, I ty, nie robiąc nic więcej, nie idziesz do przodu. Ciężko potem się z tego wydostać, bo kobiecie się utrwaliło to, że ty nie robisz nic więcej. Jej się utrwaliły te emocje, które ty w niej wytwarzałeś, czyli te emocje przyjacielskie, te emocje koleżeńskie, te, te emocje, które są bezpośrednio skorelowane z tym właśnie fajnym, koleżeńskim, przyjacielskim facetem, czyli właśnie ta komfortowa rozmowa, ten komfortowo spędzony czas, czyli nie zrobienie tego nic więcej. Pamiętaj o tym, że ty jako facet, to ty nadajesz tempa interakcji. W, normalnej, zdrowej, fajnej relacji z kobietą, z wartościową, fajną kobietą, z którą ty chcesz być, bo o takiej właśnie rozmawiamy. Nie rozmawiamy o jakichś toksyczkach, tak? Ty nie chcesz być toksyczką, ty chcesz być normalną, fajną kobietą. Taka kobieta jest po to, żeby podążać za facetem. I to facet popycha tą relację do przodu. Jeżeli ty nie popchniesz tej relacji do przodu, to kobieta sama za ciebie tego nie zrobi. Kobieta w ten sposób również testuje, sprawdza, często podświadomie, nawet, nawet nie świadomie, ale podświadomie, czy facet ma w ten sposób jaja. Jeśli ty nie masz jaj, żeby... Poczekaj, napiję się, <laughs> bo trochę mi e, zaschło. Jeśli ty nie masz jaj, żeby pójść z tą relacją do przodu, yy, znaczy jeśli nie idziesz do przodu w tej relacji, to ty znaczy, że ty nie masz tych jaj, nie? Kobieta tak to odczuwa. Kobieta przecież ciebie, za, yy, ciebie nie pocałuje. Ona ciebie nie złapie za tyłek. Ona nie zaprosi ciebie do mieszkania, ona nie rozbierze się przed tobą, nie pokaże ci swojego nagiego ciała i nie rzuci się na ciebie, żeby ciebie ujeżdżać, nie? Ehm, oczywiście takie rzeczy mogą się zdarzyć w bardzo małym procencie, ale z reguły to się nie zdarza. Raczej nie powinieneś na coś takiego liczyć, bo się po prostu przeliczysz. Takie rzeczy może się dzieją w filmach, ale już na pewno zdążyłeś zauważyć, że to, co dzieje się w filmach romantycznych Hollywood, to się nigdy nie dzieje na żywo praktycznie, bo to jest tylko propaganda telewizyjna, która w ten sposób też niszczy jakąś tam twoją męskość, powiedzmy. I to jest złe wychowanie kobiety. Znaczy złe wychowanie mężczyzn co do kobiet. No nie uczą nas relacji damsko-męskich w szkołach, więc dlatego też tak dużo facetów ma z tym problemy. Nawet jak ktoś facet jakiś tam w miarę ogarnia, to i tak jakieś tam problemy w relacjach z kobietami ma. Bo nas nikt tego nie nauczył, dlatego no jestem po to, żeby ciebie, ciebie, ciebie tego <laughs> nauczyć. No i tyle, tak? I ty popychasz to do przodu. Kobieta za ciebie tego nie zrobi. Jeśli ty nie popchniesz tej relacji do przodu, nie zrobisz nic więcej, kobiecie się to utrwali, ciężko ci się będzie potem wydostać z tego friendzona, bo jej się utrwalą te emocje, które ona z tobą odczuwała, więc potem musisz, będziesz musiał zmieniać jej stan emocjonalny i, i tyle. Ty jesteś facet i ty musisz popchnąć tą relację do przodu. Jeśli ty tego nie zrobisz, kobieta za ciebie tego nie zrobi, a jeśli tego nie zrobisz, ona się przyzwyczai do tego stanu emocjonalnego i się to utrwali i staniesz się jej przyjacielem. Ty, jeżeli, nie mówiąc już o tym, jeżeli ty chcesz zainteresować sobą kobietę, która ci się podoba, ty już od początku musisz pokazywać te jaja, że ty masz te jaja, czyli już od początku musisz popychać tą relację do przodu, od początku musisz wprowadzić flirt, od początku mm, musisz wprowadzić jakiegoś nega, który obniży jej wartość, a twoją automatycznie podwyższy. To o, o tym mówię w ogóle w innych filmach na moim kanale, więc cię do nich serdecznie zapraszam, bo tutaj nie mamy miejsca, żeby o tym pomówić. I, i o to właśnie chodzi, nie? O to właśnie chodzi. Ty jako facet popychasz tą relację do przodu. Kobieta sama za ciebie tego nie zrobi. I dlatego właśnie wpadasz do tego friendzona.
Dlatego właśnie. No i dobra. E, I to by było na tyle. Jeśli ten materiał Ci się podobał i chciałbyś rozszerzyć wiedzę z tego zakresu, zapraszam do innych moich materiałów oczywiście. E, jeśli Ci się podobało, będę wdzięczny za lajka, za subskrypcję, możesz napisać jakiś komentarz. No i zapraszam do opisu. Jeśli chcesz czegoś więcej, no to znajdziesz wszystko w opisie pod tym wideo, między innymi darmowa rozmowa ze mną, e, jakieś kursy, szkolenia, może będziesz zainteresowany jakimiś płatnymi materiałami, możesz zaprosić, wejść na mojego, bardzo się serdecznie na Instagrama, e, prywatnego i roboczego, znaczy roboczego, <laughs> ten pry-, prywatny mój, Tom Gac, tak, a i jeszcze roboczy, na którego podrywam dziewczyny, możesz sobie to zobaczyć. No i tyle, wszystko w opisie, znajdziesz jakieś inne też treści, jakieś opinie, dużo tego jest. To było na tyle. Dziękuję bardzo, hej!